First conditional inversion. Pierwszy tryb warunkowy w inwersji. Should you need, jeśli będziesz potrzebował. Should he damage the equipment, he'll have to pay for it. Jeśli uszkodzi ten sprzęt, będzie musiał za niego zapłacić. Should they decide to sell their car, I'll be happy to buy it from them. Jeśli zdecydują się sprzedać swój samochód, z przyjemnością kupię go od nich. Should she not come, let me know immediately. Jeśli nie przyjdzie, daj mi natychmiast znać. Spójrzmy na błędy. Jeśli to się stanie, będziemy musieli zmienić plany. Should it happens, we'll have to change our plans. Niestety jest to zdanie błędne. Po should nie stawiamy czasownika w trzeciej formie, ale w bezokoliczniku. Should it happen, we'll have to change our plans. Przetłumacz zdanie. Jeśli go zobaczysz, po prostu wezwij policję. Should you see him, just call the police.